Cześć, dzisiaj wybrałem się na przystanek osobowy Gutowiec, a Gutowiec znajduje się w województwie pomorskim, powiecie chojnickim, gminie Czersk. Dawniej było to województwo bydgoskie. Zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, co się pojawi. Z tego intra i to jest dla was, dla was relacja Mati zero osiem.
Przystanek osobowy jest wyposażony w dwa tory, dwa perony. Proszę bardzo, tutaj mamy takie peroniki, jak i również ławki, śmietniki, wiaty. Mamy tutaj również jakieś rozkładziki, a nawet, co ciekawe, zapowiedzi. Zapowiedzi mamy, gdyż tutaj mamy taki, taki, ja, ja, taką jakby nastawnię, taki ala podg, który tutaj obsługuje to przejście na jednotor, z dwutoru na jednotor, na linii dwieście trzy. A propos linii dwieście trzy, znajdujemy się na linii dwieście trzy na kilometrze siedemdziesiątym czwartym i siedemsetnym metrze około. Tutaj mamy szlak na Tczew i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Czersk. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Chojnicę i przy okazji y, najbliższa y, stacja w tamtą stronę, a właściwie przystanek osobowy to Rytel. Znajdujemy się przy rozkładzie jazdy. Taka typowa ostbanówka, co by tu więcej mówić. Nie jest ani dobrze, ani nie jest również najgorzej. No nic, mi się trochę śpieszy na przejazd, bo zaraz będzie T L K Bory Tucholskie jechał. Także dobrze, z tego miejsca zdało dla relacji Mati zero osiem. Cześć.